Sponsorem filmu jest firma Optimal, dostawca urządzeń fiskalnych.
Powodzenia życzymy. A teraz jak nie trafię, to na
Jest to projekt skierowany do młodzieży w wieku piętnastu do dwudziestu pięciu lat, mieszkańców gminy Skoczów i w obrębie projektu będziemy realizowali przede wszystkim cztery zadania. Pierwsze zadanie to jest reintegracja zawodowa, czyli kursy zawodowe pozwalające uzyskać uprawnienia niezbędne do podjęcia pracy, dostosowane do potrzeb lokalnego rynku pracy, kurs operatora maszyn drogowych i urządzeń drogowych, kurs prawo jazdy, kurs języka angielskiego, kurs masażysty, kucharza. W lipcu rozpoczynamy już kurs na operatora maszyn oraz na masażystę. Kolejno będą realizowane kucharz oraz język angielski i końcem tego roku uruchomiony zostanie kurs na prawo jazdy oraz kurs z obsługi komputera. Będzie takie miejsce spotkań właśnie młodzieży, w którym się znajdujemy i tutaj będą organizowane obok możliwości skorzystania z popularnych gier, w tym gier planszowych, gier komputerowych, spotkania z sławnymi osobami, będzie działał teatr dla młodzieży, jak również będą organizowane spektakle filmowe. Mamy na, te, na ten moment możliwości realizacji turniejów, aby zachęcić młodzież do wykorzystywania czasu wolnego w taki aktywny sposób. Piwnica będzie otwarta w stałych godzinach od poniedziałku do piątku w godzinach trzynasta trzydzieści do dwudziestej trzydzieści i w sobotę od godziny dziewiątej do piętnastej. W piwnicy cały czas przebywa animator, który czuwa nad młodzieżą, a również ją motywuje i zachęca do różnych form aktywności. Projekt kończy się trzydziestego października przyszłego roku. Niemniej w tym roku w okolicach września będzie ogłaszany kolejny konkurs, w ramach którego możemy spróbować złożyć kontynuację, czyli napisać ponownie wniosek.